Witam serdecznie w Black Hearts Bay. Tutaj Rivid. Powiemy dzisiaj o Heroes of the Storm. Spróbuję zebrać wszelkie informacje dotyczące tej gry. Mniej więcej opowiedzieć wam, o co tak naprawdę chodzi w Heroes of the Storm. Ci, którzy są naprawdę już zafascynowani tą grą, na pewno śledzą wszelkie informacje, ale ja chciałem wam przybliżyć wszystko. Rozgrywka w tle właśnie w Black Hearts Bay, to twórcy wypuścili nowszy filmik.
The battle begins in 30 seconds.
Nie będę tutaj tworzył pewnego komentarza do filmu, bardziej chciałbym pogadać o samej grze, ponieważ bardzo, bardzo czekam na ten tytuł. W szczególności, że za każdym razem jak twórcy wypuszczają jakiś film, to za każdym razem na końcu pisze, że premiera sooner, nie? Czyli coraz bliżej.
Battle commencing in 10 seconds.
Miejmy nadzieję, że już w 2014 roku, styczeń najlepiej, najlepiej już, zobaczymy ten tytuł.
5, 4, 3, 2, 1.
No i co? Jest to gra typu MOBA i mniej więcej powiem wam teraz, o co chodzi w Heroes of the Storm.
Let the battle begin.
Czym tak naprawdę ta gra jest, dlaczego właściwie ta gra jest tak wyjątkowa? Jedną z najważniejszych rzeczy w Heroes of the Storm jest design świata. Jest to Nexus, czyli zebrane właściwie wszystkie uniwersa Blizzarda w jedną całość. Dlatego to będzie dość interesujące, ponieważ oni trzymali się takich reguł, takich zasad przy tworzeniu postaci, ponieważ Tyrael może na przykład dzierżyć demoniczną zbroję, albo Ghost może wyglądać jak Spectre, mówię teraz o takich typowych skórkach. Uther może biegać w zbroi medyka ze StarCrafta, więc jest tu bardzo dużo przykładów, a najbardziej niesamowitym przykładem, totalnie zrytym, to jest na przykład Diablo na kucyku, prawda? Jeszcze najlepiej jakby tam tęcza leciała, właściwie to leci tęcza, tęczowy kucyk i Diablo.
Red team draws first blood.
Okej. Dlatego też bardzo ciekawe będzie to, jak będziemy mogli grać Arthasem albo Malfurionem, druidem, prawda, pamiętamy go z serii World of Warcraft, Gazol, również World of Warcraft, Illidan, no i Diablo sam, Kerrigan, Tassadar na przykład. Raynorem, bardzo ciekawie będzie się grać, ja osobiście czekam na Raynora. Vala jest to łowczyni demonów, jak również Naziba, heretycki szaman. W tym filmiku, który właśnie będziecie, właściwie oglądacie, jest tutaj Naziba.
Hero slain.
Przywołuje naprawdę niesamowitego ducha, który po prostu niszczy wszystko, tam będzie triple kill w pewnym momencie.
Double kill.
Bardzo interesująca postać. No i pole bitwy.
Tutaj za mną macie ewidentnie Zatoka Czarnosercego. Tak to się dokładnie nazywa. Chodzi w niej mniej więcej o to, żeby zdobyć przeklęte monety i zapłacić gościowi dokładnie 10 takich monet. On otwiera klapy, wysuwają się działa i naparza w fort przeciwnika. Bardzo fajny taki dodatek do gry, gdzie naprawdę taktyka i podejście do gry, team play jest naprawdę bardzo interesujący, bardzo ważny. I gra przez to się naprawdę nie będzie nudzić, w szczególności, że widzicie tu z tyłu walkę <laughs> przy skarbie, gdzie trzeba dorwać właśnie te monety. Słuchajcie, przeklętą kotlinę również mamy, smocze włości i nawiedzone kopalnie, gdzie trzeba zbierać właściwie czaszki, później wypuszczamy gigantycznego golema i on po prostu idzie i tłucze przeciwników. Co jest fajne w nim, tam gdzie zginie, jak znowu go przywołacie, to on powstaje w momencie gdzie poległ. Dlatego jest bardzo ważne, żeby go szybko anihilować, szybko zniszczyć i jak najdalej od swojej bazy, prawda? Dość interesująca sprawa jest, że właśnie chodzi o ogół skórek. Tak jak powiedziałem wcześniej, możemy nawet mieć Diablo, który wygląda jak Morlock, <laughs> prawda? Albo Tassadar, który wygląda jak z Transformersów, prawda, robot. No dość frywolne podejście do gry, przez to może być to naprawdę fajne i zabawne. I rozgrywki, z tego co twórcy mówią, mają nie trwać więcej niż 20 minut. Więc możemy wskoczyć, naprawdę świetnie się bawić, wskoczyć jeszcze raz, albo zrobić sobie przerwę, pójść do pracy, albo i tak dalej, i tak dalej. Typowa gra dla ludzi, którzy naprawdę lubią krótkie, krótkie rozgrywki. No więc Heroes of the Storm to właściwie 20 lat twórczości Blizzarda, wrzucone do jednej gry. Dlatego jest to dość ciekawa kompozycja postaci tam. Ale powiem wam tak, jeżeli chodzi o postacie, kogo możemy właściwie wybrać? Mamy cztery rodzaje postaci. Pierwsza, skrytobójca, druga wojownik, pomocnik i specjalista. Jeżeli chodzi o skrytobójców, naprawdę mam nadzieję, że tam zobaczę jakiegoś Rogala z World of Warcraft, ale tak naprawdę możemy przypisać również Kerrigan ze StarCrafta. W szczególności, że ona zadaje niesamowite obrażenie, może wskoczyć na przeciwnika z zaskoczenia, ale jest, no, nie jest zbytnio wytrzymała. Dostanie strzała i będzie musiała się wycofać. Ale za to Diablo na przykład, wojownik z krzepą, może wskoczyć i <clears throat> po prostu na siebie przyjąć bardzo duże obrażenia, sam nie zadając wiele. Tak? Ale jednakże, jeżeli będzie miał pomocnika tak podobnego do Malfuriona, na przykład Malfuriona, no to w tym momencie dostanie pewnie leczenie i będzie długo, długo na polu bitwy trwał. Jednakże coś ciekawe w Heroes of the Storm.
Każda z postaci, każda ma pewne drzewko umiejętności, które możemy wybierać, tak? Różne umiejętności możemy wybrać. Więc możemy stworzyć na przykład Malfuriona na czystego healera, czystego gościa, który po prostu leczy naszą drużynę, ale równie dobrze możemy zrobić go na czary, na jakiś damage zasięgowy, tak? I to jest naprawdę niesamowite w tej grze, w szczególności, że trzeba zaznaczyć bardzo jasno, w Heroes of the Storm nie ma last hitów. Czyli nie musimy już przepraszać kolegi, o kurde, sorry, nie? I tam supportem zabijamy na przykład jakiegoś gościa. Tutaj za każde zabicie przeciwnika cała drużyna dostaje nagrodę, więc w tym momencie tworzenie czystą leczącą postać to jest naprawdę lepiej oddziałuje na całą rozgrywkę i lecząca postać nie traci złota, tak? Nie traci mniej więcej tych punktów ważnych w rozgrywce. Specjalista. Tu jest interesująca sprawa, bo mamy tak, komanderów, czyli dowódców i bohaterów oblężniczych, którzy naprawdę świetnie sobie radzą z murami, z jakimiś bramami, z wieżyczkami i tym podobne. A za to dowódcy, to jest dopiero interesująca sprawa, ponieważ tutaj możemy dać Abatura, to jest, nie wiem, czy pamiętacie, z Heart of the Swarm postać, gdzie naprawdę on modyfikował tam całą armię Kerrigan. A tutaj w Heroes of the Storm on cechuje się tym, że musi uciekać. <laughs> Nie może wdać się w walkę, bo jest bardzo słaby. Tutaj mniej więcej możemy się ukrywać, kopać pod ziemią, gdzieś się pojawiać się gdzieś indziej, uruchamiać jakieś rzeczy na mapie, a tych takich fajnych budowli, które coś nam dają, na mapie jest całkiem sporo. Twórcy zastrzegają, że może się pojawić syndrom kolejnej rundy. Tak jak to jest na przykład w cywilizacji, syndrom kolejnej tury, jeśli ktoś grał, wie, o czym mówię. W każdym bądź razie same pola bitwy dają nam niezły fun. Teraz możecie za mną zobaczyć, jak drużyna czerwonych podjeżdża, płaci gościowi kasiorę, 10 przeklętych monet i on w tym momencie yeah, mam kasę i idę mordować tych drugich. Więc teraz Blue Team ma naprawdę przerąbane, będzie ostre bombardowanie, fortyfikacja, z tego co widziałem jeden strzał i po budynku, przynajmniej takie wieżyczki na przykład, prawda? Więc wszystkie pola bitwy mają dość wyjątkowe wydarzenie, legendarne wydarzenie. Na przykład przyzwanie tego golema, o którym wspomniałem. Co ciekawe, wieże i miasta są również połączone zwykłą ścieżką, tak? Tak normalnie jak to w MOBA jest. Ale pomiędzy tymi miastami Są różne strażnicze budowle, albo na przykład jakieś fontanny dające nam manę i życie.
Blue team has captured a mercenary camp.
Na wielu polach bitwy umieszczone są także możliwe do przyjęcia strażnice, które mniej więcej pokazują nam dany obszar.
Red team has captured a mercenary. Red team has destroyed a fort.
To jest fajne, ponieważ dość, że musimy się skupić na walce, musimy się skupić na legendarnym evencie, to przydałoby się też skupić się również na czym?
Hero slain.
No na zbieraniu różnych takich dodatkowych bonusów. Teraz zobaczymy smoka przelatującego. Właśnie, to była zdolność Lich Kinga. Lich Kinga, którego możemy w dość specyficzny sposób zbudować. Tak jak to mówiłem, każda postać ma drzewko, Lich King może mieć na przykład smoka, ale również zamiast tego smoka może przyzywać armię nieumarłych, którzy po prostu idą z nim. Jest to bardzo specyficzna gra, w której zawsze możemy coś ciekawego zbudować, fajną skórkę sobie wrzucić, dość wyjątkowy sposób grać daną postacią.
Killing spree.
Ważna jest jeszcze jedna rzecz, że na wszelkich polach bitew są różni najemnicy do wzięcia.
Hero slain. Double kill. Hero slain.
Niektóre grupy zawierają typowe jednostki do walki wręcz, inne na dystans, podczas gdy inni są na przykład uzdrowicielami i dają inne ciekawe niespodzianki.
Has destroyed a fort.
Taktyka, taktyka, jeszcze raz taktyka. Heroes of the Storm. Ważne jest, że w momencie, przynajmniej na tej mapie, kiedy kończy się bombardowanie, ważne jest, żeby już tam być z kolejną dawką złota. Słuchaj stary, daję ci 10 golda, strzelaj dalej. Właśnie jak tutaj jest pokazane za mną. I to jest istotne, ponieważ musimy kontrolować dany obszar mapy, żeby przekazanie poszło naprawdę gładko. Prawda? Tutaj widać, że drużyna czerwonych się spóźniła i niebiescy dali 10 przeklętych monet i rozpoczynamy bombardowanie.
Hero slain.
Co jest
Blue team has destroyed a fort.
naprawdę zaskakujące. Zaskakujące jest podejście twórców, jeśli chodzi o przeklętą kotlinę, ponieważ tam będzie totalny bajzel.
Killing spree.
Dlaczego? Dlatego, że będzie się pojawiać danina dla władcy kruków.
Hero slain. Killing spree.
Władca kruków w momencie, kiedy mu zapłacimy w daninie, rzuca naprawdę przerażającą klątwę na przeciwnika.
Blue team has destroyed a fort.
Zmniejsza hapeki, wszystkie stwory są słabsze, łatwiej rozwalić fortyfikacje. Nieźle, nie? Ale ta danina będzie się pojawiać losowo, więc musimy być pewni, że jak się pojawi, to kontrolujemy ten teren mapy, żeby bez problemu ją przejąć. Ale praktycznie zawsze będzie dochodziło do walki drużyn, dlatego zawsze trzeba być przygotowany na ostrą wymódź.
Killing spree. Hero slain. Mayhem.
W szczególności, że naprawdę, jeśli się pojawi naprawdę dość daleko, to musicie wszystkich zebrać kompletnie siły i ruszyć w pogoń za daniną, żeby przeciwnik ją nie przejął. I to jest inne podejście do rozgrywki, dlatego może być naprawdę, te rozgrywki mogą być bardzo szybkie i bardzo dynamiczne. To jest pewne. Wierzchowce. Wierzchowce mamy już od pierwszego levelu wierzchowca. Możemy go kustomizować, możemy zmieniać jego wygląd, skórki, więc każdy będzie wyglądał inaczej, co jest fajne.
Hero slain.
No i również z levelem waszym będzie też szybciej biegał, prawda? Patataj, patataj.
Wierzchowiec daje radę. Oczywiście szybkość w takich mapach, na takich typu mapach to jest bardzo ważna rzecz. No i co, moi drodzy? Heroes of the Storm nadchodzi wielkimi krokami. Miejmy nadzieję, że już na początku 2014 roku dostaniemy przynajmniej zamkniętą betę. Fajnie było, jakby była otwarta beta, chociaż wątpię. Pewnie zamknięta beta. Czekamy na dostęp i zapowiada się fajnie.
Hero slain.
Naprawdę fajnie się zapowiada.
Double kill.
Oczywiście niektórzy mogą stwierdzić, że to wygląda zbytnio, no, mało poważnie. Zdecydowanie Heroes of the Storm nie jest poważną grą, ponieważ zestawienie samego Diablo vs na przykład Kerrigan jest to dość ciekawe, jednakże chodzi tak naprawdę o zabawę Heroes of the Storm.
Triple kill.
Miejmy nadzieję, że same podejście do rozgrywki będzie dostarczało nam właśnie tego syndromu kolejnej rundy, kolejnej rozgrywki.
Blue team has destroyed a fort.
Będziemy ostro grywać tą gierkę. Ja będę was informował o wszelkich wydarzeniach ważnych, które się pojawią w tej grze. Teraz wam dziękuję serdecznie. No i co? Do zobaczenia w Heroes of the Storm. Mam nadzieję, że już niebawem. Trzymajcie się.